<gasps> Młody to nowe pranki. <laughs> Ale się przestraszy. <laughs> Uwaga, wstaję, wstaję. No, no ej! Morderca i szalony. Mam nakaz do domu numer czternaście na High Street. Wejdźcie tam, podobno śmierdzi od kilku dni, a właściciel nie wpuszcza żadnej kontroli. O Boże. My tutaj natomiast przejdziemy szkolenie na temat wewnętrznych konfliktów.
Mhm.
Nie no, poważnie co roku. Poważnie co roku to jest przecież.
No i nadszedł i ten rok.
O matko.
Mhm. Dobra, idziemy stąd. Ekipa! Co? Ono na chwilę! Chodźcie, chodźcie. Trzeba znaleźć jakąś wtykę na nową kapitan.
No. Serio? Bo myślałem, że pan ją lubi.
Ja! Nie. W sumie to tak, co chwilę pan robi przy niej ehem, ehem. Ja? <laughs> Ależ skąd? No dobra, robię, robię to. Robię. A więc jaki plan? Spróbujemy się zakradnąć do biura z Zeskiem podczas szkolenia. Znajdziemy coś na jej komputerze i wiecie. <laughs>
O, dobry plan, dobry plan.
No dobra, to rób się tam swoje, my jedziemy do tej pani.
<laughs> Chciałeś powiedzieć pierdzioszki? <laughs> Nie rozumiem. Jak można nie sprzątać domu?
Może jest jakaś chora, czy coś.
Chora czy nie, ma sprzątać. Co, miasto ma walić gnojowicą?
No, ale wiesz, no. Jak będzie śmierdzieć, no to...
No to będzie śmierdzieć.
Te, to tutaj.
Kurde? Nie w tą stronę.
To co, wchodzimy?
No wali, tak wchodzimy.
Stać!
Stać, policja!
Policja! N I P D!
Ła! Na banie.
A, ona spadła. Dobrze, konflikt to jest naturalna rzecz w naszym społeczeństwie.
Zaprzeczam. Konflikt można w razie co rozwiązać.
Bardzo dobry pomysł, Kolo. <laughs>
Dobrze, zatem przećwiczmy, jak wygląda konflikt.
Eh, byku. Chodź się naturalnie rzecz ujmując bić.
Dobra, to chodź się bić.
Co za aktorstwo. Um, no dobra, skoro spadła, to musi gdzieś leżeć.
No tak, zwłoki powinny być na dole.
No, co bardzo zakrwawione.
Zwłoki to zwłoki.
Hm?
A więc analizując jakby, jak będzie wyglądać ten cały upadek, że to jest dwanaście kilometrów jakby z góry pazurki się padło.
Jakie piękne popołudnie. <gasps> Morderca!
Co?
Chodź, to ci pokażę.
Co ci pokażę?
No chodź, tam jest coś fajnego, pokaż. Znaczy pokażę.
No to opisz mi, nie będę chodził.
Nie, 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 chodź tu.
Nie, opisz mi.
No chodź, zobacz, zobacz.
Dobra, idę.
No ty patrz, to ona.
E, co ona, e, co ona tam robi?
Nie wiem, powinniśmy jej pomóc?
Oczywiście, że nie, tam jest chłopie, możemy stąd spaść. Weźmy jakieś służby, straż pożarną czy coś.
Dobra. Nie bój się, mama, pomogę ci.
Po- Pomożesz mi? O, dziękuję.
No jasne, ja pomagam wszystkim lochom.
Naprawdę.
Chodź, locha.
Naprawdę dziękuję, jak tu wysoko. A dziękuję, bo to bardzo, bardzo wysoko. No, dziękuję.
Ciśnij lochę, to nie tak wysoko. Ła. O Jezus, jak to wysoko, ty no boję się.
No, ho na pyrkę, chodź, ho na pyrkę, no dawaj, jak taki kozak jesteś.
Dobra, to chodź na pier...
Bardzo dobrze. A teraz nauczył się, jak rozwiązać ten konflikt. Zatem, co proponujecie, chłopcy?
Dokończmy pyrkę.
O, bardzo dobry pomysł, Kolo. <laughs>
Nie, nie, nie. Wystarczy sobie podać rączki i się przeprosić.
Zezek, przepraszam cię za wczoraj.
Szefie, przepraszam pana za wczoraj.
No, tak nie powinno być. Buzi.
Nie, stop, żadne buzi.
Bo co? Zabronisz mi?
No, nie, ale podać rączki. Nie trzeba się całować.
A.
O Boże, nie, nie. Co my zrobimy? Pani, pani, proszę, błagam, pomóż mi, Jezus Maria, bo... <gasps> Morderca!
Co?
Nie, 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 przychodź tu, nie!
Co?
No słuchaj, miałeś jeszcze uratować, ale jest to strasznie wysoko. Jak zobaczysz, jak to jest wysoko, to, to się przestraszysz. No i dlatego nie patrz się w dół.
Ciśnij, klo. O matko święta.
I co my teraz robimy? Boże, jesteśmy zgubieni.
Złapmy się za ręce i idźmy łagodnie w prawo, nie patrząc się w dół.
O, dobra, bardzo dobry pomysł. Idziemy.
Dobra, chodźcie.
A, zapomniałam powiedzieć. Mam zanik.
Zaniki pamięci?
Tak, tak, zaniki. O matko, gdzie ja jestem? A!
E, e, spokojnie, my chcemy pomóc, chcemy pomóc.
O matko.
Dobra, szybko, dzwoń po C I A i K F C.
Dobra, dzwonię po C I A K F C.
No, zadzwoniłeś?
Jep.
To ile będziemy czekać?
Co?
Ile będziemy czekać?
Nie wiem, no. Ja się boję. O, italiano matalionda.
Ech, Bolo, nie wchodź tu.
Ja, amigo, amigo.
No nie wchodź tu.
Mm, amigo, I'm C I A K F C, Afrika. Mm. Eh, szalony, bo on chyba też się przestraszył.
To słuchajcie, złapmy się za rączki, a tą pierdzioszkę zostawmy.
Mm, WhatsApp italiano?
Kurna, nie znam włoskiego.
Mm, italiano, znam też angielski oraz polski.
O, to fajnie. To patrz, łapiemy się za łapki i idziemy tam.
Mm, ja, ja.
O, zostało nas już dwóch. Dobra, wszyscy odpali, odpadli. Możemy iść.
No to idziemy powoli. No to dawaj.
Dobra.
Wracamy do komendy. Dobra, Sesek, wchodzę. Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. <laughs> O, jakie zdjęcia.
Szefuncio, bo mam sprawę. Proszę pana, zatem, <gasps> czy pan kradnie fotki kilka kum?
Nie.
O, zakochana para.